Chcesz kupić sobie grzmiącego kija? Bardzo dobrze, ale najpierw potrzebujesz pozwolenia. A ile to kosztuje? Na przykładzie pozwolenia sportowego koszty prezentują się następująco. Członkostwo w klubie szacunkowo 250 zł. Może być mniej, może być więcej. Egzamin na patent strzelecki 400 zł. Badanie lekarskie PZSS 50 zł. Licencja zawodnicza również 50 zł. Badanie lekarskie i psychologiczne dla pana komendanta zaokrąglając 600 zł. Złożenie wniosku o pozwolenie na Wydziale Postępowań Administracyjnych Komendy Wojewódzkiej Policji równe 242 zł. Koszt wniosku o promesę na pukawkę 17 zł. Zakładając, że bierzesz 5 promes, wychodzi 85 zł. Sumarycznie plus minus 1700 zł. Jeszcze tylko szafa pancerna za minimum 1200 zł, parę tygodni oczekiwania na kwity i można iść na zakupy. A o samych zakupach kiedy indziej. Pozdrawiam i cześć!